Czy wiedziałeś, że firma Google wzięła swoją nazwę od liczby Googol, czyli 10 do potęgi setnej? 10 do potęgi trzeciej to będzie sześcian o krawędzi równej 10, czyli 1000 metrów sześciennych. Jest to przybliżona objętość basenu sportowego. Gdybyśmy tą objętość rozłożyli na krawędź kolejnego sześcianu, otrzymalibyśmy miliard metrów sześciennych, czyli 400 piramid Cheopsa. Rozkładając tą objętość na pojedynczą krawędź sześcianu, otrzymalibyśmy sześcian o krawędzi miliarda metrów, czyli miliard miliardów kilometrów sześciennych. Jest to około 70% objętości Słońca. Idąc dalej, 10 do potęgi 28 to przybliżona liczba atomów w ciele człowieka. 10 do potęgi 50 to jest przybliżona wartość atomów na całej kuli ziemskiej. I aby otrzymać liczbę Googol, to byśmy musieli każdy pojedynczy atom pomnożyć przez liczbę atomów na kuli ziemskiej. Wtedy dopiero otrzymalibyśmy liczbę Googol.